To nie dziecko ma problem. Problem ma rodzina. Kiedy dziecko jest chore, to uzdrowienia wymaga cały system rodzinny. Dzieci odczuwają stłumione emocje rodziców, na przykład ich poczucie winy, gniew albo ból. Jeżeli rodzice mają problem w relacji między sobą, to dziecko będzie odwentylowywać te niewyrażone, stłumione uczucia rodziców. Ono będzie odczuwać ich napięcie i odreagowywać je poprzez jakieś złe zachowanie, na przykład poprzez agresję, problemy w nauce, czy sięganie nawet po narkotyki. Dlatego nie wolno pracować z samym dzieckiem. Trzeba pracować z całą rodziną, bo dziecko jedynie pokazuje to, co dzieje się w systemie.